1 marca w Brennej zostały zorganizowane zawody dla młodzieży o Puchar Chorzowa w narciarstwie i snowboardzie. Jak co roku najlepsza okazała się reprezentacja pierwszego akademickiego zespołu szkół ogólnokształcących.
W tym roku znowu udowadniamy, że jesteśmy najlepszą szkołą, jeżeli chodzi o narciarstwo w Chorzowie. Wygraliśmy zarówno w kategorii gimnazjów, jak i w kategorii szkół średnich. Także jesteśmy bardzo zadowoleni i dumni z naszej narciarskiej młodzieży.
Jaki jest sekret sukcesu Słowaka?
Ma dobrą kadrę, jeżeli chodzi o WF-istów, dobrą atmosferę w szkole, no a poza tym przychodzi do nas młodzież, która już gdzieś wcześniej miała styk z nartami, trenują w różnych klubach na terenie Chorzowa, jak i również Katowic, innych miast ościennych, także mamy młodzież, która garnie się do nart, od dziecka jeździ na nartach i to powoduje, że jesteśmy rokrocznie najlepszą szkołą w Chorzowie, jeżeli chodzi o narciarstwo.
Warunki na stoku niestety pozostawiały wiele do życzenia.
Pogoda nam pokrzyżowała troszkę plany. Pogoda w tym roku była, no, nie za bardzo nam się udała. Padał troszkę deszcz, była plusowa temperaturka, warunki były trudne, natomiast tym bardziej cieszy wynik, jaki osiągnęliśmy w dzisiejszych zawodach.
Ciężkie warunki, strasznie wyślizgana trasa, mgła, także ogólnie ciężko.
Trzecie miejsce Daniel Żabski, a na drugim miejscu Andrzej Gwóźdź, trzecie liceum ogólnokształcące.
Nie było ciężko, tylko że nic nie było widać. Nic nie widziałem, co miałem pod nartami.
A jesteś zadowolony ze swojego wyniku, ze swoich zjazdów?
Gratulujemy, Andrzej.
Nie, nie. Mogło być o wiele lepiej.
Mogło być lepiej? A rywalizacja była dzisiaj duża?
No, była dosyć duża, szczególnie pierwsze trzy miejsca.
W tym roku nie było jakiejś wygórowanej kasty, bym powiedział.
A na trzecim miejscu wśród dziewcząt uplasowała się Wiktoria Wilk, pierwsze liceum ogólnokształcące.
Także 23,57 miałem czas.
Gratulujemy, Wiktoria.
Wystarczyło.
Duże zaskoczenie, że dziś pierwsze miejsce?
W sumie tak, bo rok temu wygrał mój kolega, myślałem, że to się powtórzy też w tym roku, no ale on dwa razy praktycznie mu chyba się tam wywrócił, także w tym roku udało mi się wygrać.
Mimo kiepskiej pogody chętnych do szusowania było wielu. Również poziom umiejętności narciarzy był godny podziwu.
Mamy bardzo wiele osób, które jeżdżą w tej chwili, nawet tu na stoku są osoby, które jeżdżą po pucharach Polski.
Przerzućcie sobie gdzieś tam z tyłu za ławeczki, żeby mogli tutaj się wszyscy zbliżyć.
No, w sobotę w Pucharze Chorzowa nie mogli startować zawodnicy z licencją. Tu natomiast mogą tacy startować, gdyż są uczniami chorzowskich szkół, więc nie można tych osób dyskryminować.
Cieszę się właśnie, że tak frekwencja dopisała mimo tej okropnej pogody, jaką dzisiaj mamy, bo jest mgła i pada deszcz i też są trudne warunki, ale frekwencja jak widać dopisała, młodzież zadowolona. No i też się szczęśliwie zakończyły, tak? Ta trzydniówka, która miała miejsce tutaj, bez wypadku, bez udziału goprowców, także to jest też duży sukces. Niewątpliwie się cieszę z tego powodu, że narciarstwo alpejskie się ma dobrze w mieście. Mamy parę szkółek, parę osób zaangażowanych w te szkolenie. Pan Borkowski, pamiętamy, jak jeszcze niedawno szkolił młodzież, teraz przejął pałeczkę kolejna osoba, pan Marek Pańta. Są szkółki, które działają bardzo fajnie, bardzo prężnie, no i dzięki temu ten poziom właśnie tego narciarstwa jest zdecydowanie wysoki i no, myślę, że takie zawody jak te powodują, że ta młodzież ma okazję wykazać, pokazać swoje umiejętności. No oczywiście trochę rywalizacji i adrenaliny w tym wszystkim też musi być.
Całą reprezentację HZSO w Chorzowie prosimy do badań antydopingowych zaraz tutaj po zakończeniu imprezy.